Cześć, tu George. Witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. A dzisiaj, jak widzicie, znowu Mobile Legends Adventure. Dzisiaj zajmiemy się głównie przejściem czwartego rozdziału i odblokowaniem Amaterasu, żeby mieć już całą drużynę pięciogwiazdkową. A więc przejdźmy do bitwy, która właśnie została wygrana. Ale dobra. <laughs> Wydaje mi się, że strasznie szybko nam pójdzie, bo nie trwa to długo. I przeciwnik nic nam nie zadaje, więc nie powinno być problemów większych. Dobra. Ciekawe, kto jest teraz MVP. Zielonki jest Rockfilm, czy nie jest MVP, czyli Gord musiał być. Laila? Średnia Eudory 1.7. Śmieszna ta średnia. Jeszcze nigdy takiej malutkiej nie widziałem. 4 pauza 5. Aurora. No niezbyt mocna ta Aurora. Tylko 9000, prawie 10, a my 17. Więc wątpię, żeby się jej to udało. No właśnie. Nie było z nią żadnego problemu. Dobra, lecimy od razu dalej. Zaraz będzie połowa rozdziału. Teraz 4 pauza 7. Ale 4 pauza 20 w sumie, więc nie powinno to jakoś długo zająć. 4 pauza 8 teraz będzie. Lolita. No jeśli ta Lolita coś w ogóle zaatakuje, no to... Ale tak to... Właśnie. Yushushin, który nic nie zadaje. <laughs> Ciekawy Yushushin.
Dobra, Lolita. Tym razem boss Lolita pięciogwiazdkowy z Yushishinem. No, chociaż musiałaby zaatakować, a uda się jej to chyba tylko raz. No właśnie. Strasznie szybko to idzie. Zrobimy najwyżej odcinek z przechodzenia czwartego i piątego rozdziału. Co to tu jakaś bitwa? Jakaś. Jakieś dziwne wybieranki ostatnio są. Jakiś dialog jest, a później masz wybrać. No ciekawe. A teraz chyba dobrze wybraliśmy. Skoro powiedzieli, że dobrze, to raczej wybraliśmy dobrze. No znaczy ja wybrałam, ale... Dobra. Digi Best Healer. Ja nie wiem, kiedy on w ogóle leczy. On przecież tylko daje osłonę. Trzeba to będzie sprawdzić w statystykach. No dobra, dobra, coś tego Zilonga uleczył, no powiedzmy. No dobra, znowu tego Zilonga uleczył. Ale aż best healer? No nie wiem. No, czwarte miejsce, też bym tak powiedział, że raczej czwarte miejsce niż best healer. Dobra. Gord. Co tu nam chcesz zrobić, Gordzie? My też mamy Gorda. <laughs> Ale Gordu przeciwnika nic nie zrobił. <laughs> Był za słaby. Dobra. Kolejny już boss, 4 pauza 15. Jak to szybko idzie. A dzisiaj przejdziemy czwarty i piąty rozdział. Kadyta, co ona? Zniknęła jakoś. Niezła, chciała oszukać system. Zniknąć, żeby nikt jej nie zauważył. No bo nie będziemy odbierać tych diamentów za poziomie, tylko jak już przejdziemy piąty rozdział, to odbierzemy wszystkie. Naraz. Dobra. Kolejny przeciwnik pokonany.
Dobra. Startujemy kolejną bitwę. Tu jest Balmont, no i nikt więcej taki niebezpieczny. Dobra. Dalej lecimy. 4 pauza 18. To już Leslie, tak jak wam mówiłem na końcu będzie boss Harley albo Leslie, ale wydaje mi się, że Harley chyba będzie. Chociaż mogę się mylić, bo już nie pamiętam. Ale myślę, że Harley. Teraz tu będzie Harley i Leslie, o dokładnie. Pamiętam, że zawsze ten Harley mnie wkurzał. Przez niego przegrywałem, a teraz to jakoś strasznie szybko idzie. <laughs> On nic prawie nie zadał tymi swoimi kartami, to boss nie będzie z bossem żadnych problemów. Chociaż, no może, ale wątpię, żeby były. Jak mamy 5000 więcej. Gorda zamknął Harley. No niezły, niezły ten Harley, ale czy aż taki, żeby nas pokonać, to wątpię. No właśnie. Bez problemu. Next chapter, od razu idziemy do następnego. Rafaela, Eudora. O! Feny! No o co chodzi? Ciekawe. The Sun Goddess, coś... Mamy Amaterasu! Odbieramy! Tak, jest z frakcji premium, jest waga. To jest frakcja premium. Mamy ją! Juhu! Juhu, mamy Amaterasu! Ale ile można pokazywać animacje, no. Weźcie. Się zlitujcie. Halo. Wow. Odbicie lustrzane jakieś. Ciekawe bardzo. Amaterasu. Dobra, mamy. Trzeba będzie odebrać 100 diamentów, ale to później. Teraz dismantle shrine. Halo. Dismantle shrine. Dobra, nareszcie pozbywamy się tej Eudory. Nareszcie. Bye bye, Eudora. Nie chcemy cię już. Dobra. Amaterasu ulepszamy. Poziom 11. A, no, całkiem spoko mamy tych.
O, tu Zilonga może jest na 61, a później idziemy do Amaterasu. Gdzie jesteś, Amaterasu? Tu jest drugi, tu powinno być. O, jest. Jedziemy. 20 poziom, 21. Aha, dobra, to jest ta zdolność. I historia, 100 diamentów. O co chodzi znowu, Eudora? A, o twój ekwipunek, który ci zabraliśmy, dobra. Trzeba było więcej siebie dać. Trudno. Dobra, Amaterasu. No ja nie dam Amaterasu tu, bo przecież zginie zaraz. No i co ja mam z nią zrobić teraz? <laughs> No dobra, spróbujmy, co ona z łuku strzela? Jakąś potrójna strzała, jeszcze tak w tyle strzela. Ej, no to może być dobre. I wcale nie zadaje tak mało, jakby się wydawało na 29 poziom. Eudora. Jesteśmy w jakimś pałacu. No i co ja mam teraz wybrać? Chyba źle wybraliśmy. <laughs> No dobra, nie wiem. Sprawdzi się. I do rozdziału 5 idziemy i dalej jedziemy. Dobra. Szybko, szybko. Amaterasu tu już Miję pokonała? No, całkiem, całkiem. Jakby się ulepszyła na ten 61, to myślę, że by była najlepsza. Może nawet od Gorda by była lepsza, kto wie. Jak ona ma 29 poziom i aż tyle zadaje, no to naprawdę mocna jest. Dobra. Kadita, kolejna Kadita. <laughs> Bo w czwartym rozdziale była na 4 pauza. 10 albo 15 chyba była Kadita. Chyba 15, tak. I na innych poziomach też, ale raczej nic z tym nie zrobiła. <laughs> Zniknęła na chwilę, ale i tak wróciła, więc nic jej to nie dało, że zniknęła. No co to są za przeciwnicy? Jakieś kule ogniowe, jakieś marne strzały. Ach. Login Rewards. O, za 39 dni się kończy. To zdążymy odebrać jeszcze jedną Amaterasu i będzie pięciogwiazdkowa. Jaka pięciogwiazdkowa? Czerwonogwiazdkowa. No fajnie. Tylko że aż 28 dni. Czyli prawie miesiąc. No to trochę czasu jest jednak. No ale poczekamy. Co ta Amaterasu tym ultem robi? Zrobi jakieś pole.
Chcę się dowiedzieć, co ona robi tym polem. Na blisko jakoś, na daleko, co robi, razi, czy co? Czy szybciej atakuje, czy to przyspiesza jej atak? Nie wiem. Sprawdzi się. Kari. Kari pamiętam, że mi kiedyś bardzo przeszkadzał, ale teraz to jak taki team jest, no to nie ma z nami szans żaden Kari. Ani nic w tym stylu. Ej, no jaki fajny pałac! Biały, jeszcze jakiś żołnierz tutaj. Alucard. U, Tigreal. A nie jest szary. Ktoś mówi, że to brat Tigreala. No wygląda tak samo. Więc bardzo możliwe. Albo to jest ten sam Tigreal, tylko że się odrodził. Jawhead temu Jawheadowi jakoś mało zadajemy. Coś to dziwne. Dobra. I tak wygraliśmy, więc nie ma co. Znowu wygraliśmy. Lecimy dalej. Lapu Lapu i Aurora. No to ja ma teraz Aurora pewnie będzie coś zadawać, to się nie dziwię. No i użyła pole, jakiś zegar z tego wyszedł, coś takiego. Tylko czemu on nic nie robi, no? Chyba się będzie tego dowiedzieć. Tu jest Alice, już Shin. Jeszcze ktoś tam był jeszcze. Sprawdzimy. Alice, już Shin. A Minsitthar to był. Dobra, Minsitthar może być problemem. Widzieliście sami w ostatnich odcinkach, na przykład na arenie, co ten Minsitthar wyprawiał. O, Helcurt. Helcurt nie powinien być jakimś wielkim problemem. No chyba, że ta Alice jakoś strasznie namąci, no to może. Ale wątpię, żeby tu aż tyle namąciła, ale no właśnie. Nic nie zrobiła swoim ulcikiem. Dobra. Tu nikogo takiego nie ma. Sami żołnierze. Chociaż nawet kiedyś ci żołnierze z tymi laskami jak się leczyli, to sprawiali mi dobrze. Ale to chyba na wyższych rozdziałach już było. Dobra.
Dobra. Akai tu jakiś jest, ale za bardzo nic nam nie zrobił. Ciekawy jestem, jaki będzie boss 5 pauza 20. Tu jest Alucard i Hilda, chociaż wątpię, żeby oni coś zrobili, ale no nie wiem, raczej nie zrobią nic. <laughs> Dobra. 5 pauza 19 teraz. Clint, Alucard i Akai. Uuu, Akai jakąś tarczę dał im. Ale wątpię, żeby to coś zmieniło. No właśnie, ale temu Zilongowi już zaczęli trochę zadawać, jak jest sam na tym przodzie. Będzie trzeba kogoś lepszego wylosować. Albo po prostu przejść kolejny labirynt, ale chyba się jeszcze naładował. I kupić drugiego Zilonga i mieć czerwonogwiazdkowego, bo tak słabo to już trochę zaczyna iść. No przynajmniej z tym Zilongiem. Ale Laila i Amaterasu też już dużo zadali, więc... O, Amaterasu proszę, nawet pokonali. Także no... Zaczynają się schodki. Jakieś pole ładne. No i co ja mam odpowiedzieć, no? Tigreal. Kolejny boss Tigreal? No nie wiem. Raczej nie. Skrzynka? Po co mi skrzynka? Niech będzie. <laughs> Plaża jakaś to jest. I teraz ile będzie diamentów za to wszystko? No VIP drugi będzie za to wszystko? Niech będzie już ten VIP drugi. Monet trzeba coś uzbierać. U, diamenty. Jeszcze dwa kolejne bilety. Oj, teraz to się tu będzie działo. Jedziemy! Hu, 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 hu. 2700 mamy na po dziesiąte losowanie. Zanim to sprawdźmy, co w tym plecaku. Znowu te kawałki. Prześladujące. Dobra. Monety, monety. Idziemy na samony. Może nie będę robił pojedynczego, tylko zrobię od razu po dziesiątne. I będziemy pojedyncze zbierać na po dziesiątne. O. Serduszko musimy narysować, żeby nam dali pięciogwiazdkowego. Jeśli chcecie pięciogwiazdkowego, to rysujcie serduszko.
No. Van Van? Ale koks! Van Van to moja ulubiona postać z tej gry. Ale fajnie! Nie spodziewałem się, że taką niespodziankę mi zrobią. Ile tych Van Van? No i co? Właśnie na arenie też ktoś miał Van Van i strasznie dobra była. Ile Van Van naraz? Jedna, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta. I złota Van Van strzelająca. Nie no, świetnie. Wish fulfilled. Tak, była na liście życzeń. Jak tak przeto chyba znaczy, że była na liście życzeń, no bo Van Van na pewno była na liście życzeń. Za kogo tą Van Van? Chyba za tą Amaterasu. Nie, za Digiego. O tak, za Digiego. Nie chcę tego Digiego. A Van Van chce bardzo, bardzo, bardzo chce Van Van. Dobra. Tu mam jakieś fuzje. Ja się teraz chyba biorę za ulepszanie Van Van. Van Van, jedziemy! <laughs> No to pojechaliśmy. Dobra. Dzięki, dzięki, dzięki. <laughs> Dobra, nieważne. Jeszcze tu ze 100 diamentów. Jeszcze maile coś, o co znowuż chodzi. Jeszcze tu questy, później jeszcze do eventów. Ile na to czasu schodzi, nie wierzę. No i teraz do eventów. No i później znowu do plecaka, albo się coś świeci, no nie wytrzymam. Ach, nie dadzą spokoju. No dobra, tu jakieś te i monetki. I znowu te kawałki. Kajapcza i teraz znowu do fuzji. Dobra. Sfuzjowane. Hall of Fame, a tu co? Memorable jest. Aha, bośmy te nowe rozdziały. Co tu? Uuu, co to? Elven, Maiden i Mia. Aha, czyli... A co to jest? Po co to? Jeszcze tu jakieś 4 po 2, o co to chodzi z tym? Nie rozumiem, dobra. Nieważne.
No i co z tego? Aha, czyli jak zrobimy te trzy, no to będzie mieć 50 diamentów. Aha, rozumiem, dobra. A tu nie ma nic. Nic nie ma. No dobra. Jak nic nie ma, to nic nie ma. O, tu coś jest. Dwa jacyś żołnierze. Uuu, Sylwanna. Nieźle. No ale nie chcę tej samej rozmowy. Brrr. O, dobra. Sylwanna. Tu też będzie Sylwanna? Jest Sylwanna. Dobra, i 50 diamentów. No. Dobra, chyba już nie ma żadnych wykrzykników. Nigdzie, no nie wierzę. Znowu te questy? No i znowu ulepszanie, bo dostaliśmy buteleczki. O matko. Nie żebym się nie cieszył, bo chcę ulepszać Van Van, ale no bez przesady. Dobra, na tym skończymy. Pamiętajcie, dużo łapek w górę i nie zapomnijcie wcisnąć czerwonego przycisku subskrybuj tam na dole. Pa, pa!